Proszę Państwa, kolejny weekend, a więc i kolejny wyjazd na Reko. Mamy maj, zaczął się sezon. Tym razem, mając chwilę wolnego, ruszyliśmy do Chełmna na coroczny turniej Bractw Zaprzyjaźnionych o Złotą Jaszczurkę. Była to już dwudziesta szósta edycja tego wydarzenia. Wydarzenia, które, jeżeli mam być szczery, nie porwało mnie szczególnie, ale o tym później. W Chełmnie, jak co roku, zjazd kupców i rekonstruktorów odbywał się w piątek. Ja jednak przez wzgląd na pracę przybyłem dopiero w sobotę około godziny trzynastej. Wówczas trwał już turniej łuczniczy oraz potyczki miecza i tarczy.
Ewidentnie ma ciąg na y, rycerza Maronę, ale
Coroczne spotkanie rozpoczynało się zazwyczaj przemarszem rekonstruktorów przez miasto i reprezentacją przybyłych bractw. Jednak tym razem rzęsista ulewa pokrzyżowała plany organizatorom. Cała ceremonia odbyła się więc na głównym miejscu imprezy, a dokładniej w osadzie rycerskiej w Chełmnie. Po prezentacji i paru słowach burmistrza e, ruszył dalej turniej wspomnianego już wyżej łuku, a krótko potem również wyżej wymienionego e, miecza i tarczy. Muszę podkreślić, że mimo iż turniej odbywa się od lat, byłem na nim po raz pierwszy. Rzęsisty deszcz doskwierał imprezie praktycznie non-stop. No może z krótkimi przerwami. Obozowisko skromne, każdy kto miał namiot skrywał się przed deszczem, zamykał go, w tle natomiast wciąż trwały walki.
ich dowódca z czerwoną tarczą, z czarnym herbem. To jest rycerz herbowy pasowany tutaj przed kilku laty z numerem dwadzieścia jeden Karol Tobolski, a naprzeciwko niego Przemysław Pigża. I piękny strzał od Karola wszedł między tarczę na y, bok y, pod
Na turniej przyjechała również grupa Szponem i Mieczem, która zajmuje się hodowlą drapieżnych ptaków. Jeździ z nimi na konkursy, pokazy, edukuje ludzi i tak dalej. Zajmują się też sokolnictwem. Najmłodsze dzieci, pomimo deszczu, który doskwierał tak szczerze chyba bardziej dorosłym, znalazły główne zajęcie na stanowiskach kramu Lizard, jak mają w swoim motto, własnoręcznie po naszemu. Ta sympatyczna rodzinka od lat zajmuje się produkcją miniaturowych machin oblężniczych służących jako rozrywka dla najmłodszych.
Na miejsce przybyły kluby sportowe walk rycerskich, aby zmierzyć się w turnieju, w którym główną nagrodą była wspomniana już złota jaszczurka, symbol Związku Jaszczurczego i miasta Chełmna, ale to całkowicie inna historia. Korzystając z okazji, ruszyłem parkiem, aby odwiedzić park miniatur zamków krzyżackich. Są one ogólnie dostępne dla zwiedzających, a przy każdym stoi tabliczka informacyjna o historii danego zamku. Znalazło się również miejsce na zamek toruński, co mnie cieszy niesamowicie. Jest on fajnie odwzorowany, wszystkie zamki są fajnie odwzorowane i warto je zobaczyć. Wracając z parku, spostrzegłem mały stragan, na którym zobaczyłem coś, co jako fana Lego mnie po prostu urzekło. Oczywiście, nie są to oryginały Lego, ale jednak moje trzy ulubione uniwersa w jednym miejscu. Ech, czego to Chińczyki nie zrobią. Gdy wróciłem, przyszedł czas na obiad. Udaliśmy się więc za scenę, aby odebrać należny nam przydział. Podczas posiłku rozmawiałem z kilkoma osobami z organizacji, wyrazili oni obawę o odwołanie inscenizacji. Co więcej, deszcz wciąż się wzmagał, a trzeba wam wiedzieć, że osada rycerska to głównie podłoże z ziemi, która jak natura kazała, bardzo szybko przerodziła się w błoto. Gdy już zjadłem, postanowiłem się trochę przejść po obozie i kramach, aby nagrać, co tak właściwie się na turnieju znajduje.
Błazen Jajosz, który komentował walki i zapowiadał nadchodzące wydarzenia, starał się jak mógł, aby podtrzymać ducha rozrywki, jednak ja, jak i wielu innych po czterech godzinach spędzonych na deszczu stwierdziłem, że czas najwyższy wracać. Tak całkiem szczerze, jeżeli jedziecie tam jako zwiedzający, a nie chcecie nic kupować, czy to z Reko,
Słuchajcie, panie ewidentnie nie chcą przegrać,
czy to po prostu popatrzeć na walki, to nie ma tam po co jechać. To jest turniej bractw zaprzyjaźnionych, głównie dla rekonstruktorów, głównie dla klubów sportowych, dla osób, które chcą wyjść w turnieju walki i coś, prawda, tutaj ugrać, żeby się do kwalifikacji jakiejś dostać i tak dalej, żeby se punkty ponabijać. Są tam głównie walki, jest turniej łuczniczy i tak poza tym to parę straganów, ale no ja w tym roku w ogóle wróciłem z kaletką, także fajnie.
Ostatnie dziesięć sekund. Koniec! Stop! Ale stop! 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 Ostatnie trzy ciosy.
No, rekonstrukcja się odbyła. Dużo osób, można by powiedzieć, większość z klubów profajtowych, samych rekonstruktorów takich typowo, co nie są w klubach, niewielu, ale myślę, że jeżeli pogoda, bo potem się rozpogodziło, skoro pogoda sprzyjała, to jak najbardziej myślę, że warto było ją zobaczyć. No ja niestety nie miałem okazji, a może w przyszłym roku będzie lepsza pogoda i się wybiorę. Sam turniej, mimo tego, że jest promowany jako niesamowite wydarzenie, jest tak naprawdę mały. Byliśmy w zeszłym roku na turnieju w Golubiu, byliśmy na turnieju w Aleksandrowie. I w turniej w Aleksandrowie teraz ma chyba piątą czy szóstą edycję jako piknik rycerski i ma dużo większy rozmach. Mówię, jeżeli nie jesteście profajtowcami albo nie chcecie popatrzeć typowo na same walki, to tak całkiem szczerze szału nie ma. Ale nie będę tutaj marudził, bo bardzo duży wzgląd na moją opinię na ten temat miała pogoda, bo prawdę mówiąc, gdybym mógł sobie usiąść na trawie, rozłożyć kocyk albo po prostu na jakimś krzesełku usiąść i patrzeć na walki, to pewnie bym został. Pewnie bym sobie ze znajomymi pogadał, posiedział przy ognisku czy coś, ale jak padało, to nawet nie miało to większego sensu, mimo że były wiaty, gdzie można było się schować, ale było po prostu no nieprzyjemnie. Ale to już ze względu na pogodę. Myślę, że organizatorzy też nie mieli na to <laughs> większego wpływu, chyba żeby jakoś odwołali chmury, no ale cóż. A więc, proszę Państwa, tak miał się e, turniej e, w Chełmnie. Tak się odbył, tak to wyglądało. A co dalej, to zobaczymy.
Strzał na wizurę hełmu rycerz krzyżacki, tutaj z białą tarczą. Jakbyście nie wiedzieli, to wygra rycerz z białą tarczą.